Witam szanowne grono graczy. Właśnie trwa stream. Możecie oglądać piętnaście godzin rozgrywki Cyberpunka. Wrzuciłem powtórkę z tego względu, że będę mógł dopiero streamować w ten weekend, w niedzielę, więc zapraszam serdecznie. Pierwsza sprawa i najważniejsza. Słuchajcie, wyszła mega dziwna informacja od strony C D Projektu. Właściwie nie dziwna, tylko potwierdzająca nasze przypuszczenia, że wiedzieli, jak wygląda, jaki jest stan gry, trudno, żeby nie wiedzieli. W sumie, ale się przyznaję do tego oficjalnie. I właściwie w skrócie powiem tyle, że możemy się domagać zwrotów, a tylko że są pewne kłopoty, jeżeli chodzi właśnie o konsolę. No więc zacznijmy może od początku, od pierwszego wersu. Przeczytamy sobie to oświadczenie, przejdziemy później do, te, do tego na przykład, co Elon Musk powiedział i właściwie dlaczego mamy problemy ze zwrotami na P S cztery. To dzisiejszy odcinek, więc zapraszam. Pierwsza sprawa, oświadczenie. Drodzy gracze, w pierwszej kolejności chcemy przeprosić Was za to, że przed premierą nie zaprezentowaliśmy rozgrywki Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na konsolach poprzedniej generacji, co utrudniło Wam podjęcie świadomej decyzji dotyczącej zakupu. Wiemy, że powinniśmy poświęcić więcej czasu i uwagi na dopracowanie naszej gry na PlayStation cztery i Xbox One. To jest pierwszy wers, który mówi: wiedzieliśmy, wydaliśmy i stwierdziliśmy, this is fine, jakoś to będzie, to się panie wyklepie. <laughs> Więc e, patrząc na to, co się działo poprzednio, słuchajcie, sam, sama firma C D projekt była naprawdę spoko. Z tego względu, że pamiętam, jak w Wiedźminie drugim edycje kolekcjonerskie się opóźniły, to wysłali wszystkim darmowe koszulki e, do wyboru do koloru. Mogliśmy wybrać dwa wzory i rozmiary, podać adres i to wszystko. I przyszła koszulka zajebista, naprawdę fajna, długo mi służyła, wiele, wiele lat. To był motyw, kiedy ten przycisk do papieru był wysyłany, a Gwynblade. To powiem wam szczerze, że to było miłe. To było miłe, w końcu pomyślałem sobie, wow, jest firma, która rzeczywiście dba o ludzi. I w późniejszych czasach przy Wiedźminie trzecim też były pozytywne akcenty. Przy Cyberpunku również chcą iść tym tonem. Dlaczego? Dlatego, że później czytamy. Słuchajcie, nie ustajemy w pracy nad naprawą błędów oraz polepszeniem doświadczenia płynącego z gry. Pierwsza seria aktualizacji została właśnie opublikowana, kolejna pojawi się w ciągu siedmiu dni. Mówię tutaj o tym, że po świętach w lutym jeszcze pojawią się aktualizacje na P S cztery. Piszą, będziemy was informować o zawartości obu aktualizacji przed ich wypuszczeniem. To nie sprawi, że gra, uwaga, to nie sprawi, że gra na P S cztery czy Xbox One będzie działać jak na P C i konsolach nowej generacji, ale przybliży was do tego doświadczenia. Czujecie się przybliżeni.
Słuchajcie, to jest najważniejsza chyba informacja. To jest to, co potwierdzi, właściwie potwierdzili to, co mówiłem w poprzednim filmiku, że konsole nowej generacji nie uciągną tak gigantycznego miasta, tak zaawansowanej gry. I tutaj mogę bardzo szybko przeskoczyć, przepraszam was za to, przeskoczę do tego, co Elon Musk pisał piętnastego grudnia. Uwaga, powiedział prosto, że zaawansowana gra nie może dobrze chodzić na starym sprzęcie. Just like that to jest komentarz do tego, co Cyber wypuścił. Tam później poniżej T-Shirted Historian mówi, że nie słuchaj recenzji, wszyscy ci dziennikarze growi tylko żerują na cyberpunku, a my gracze stoimy ostro z grą i jest spoko. Przynajmniej to jest chyba gracz pecetowy, tak mi się wydaje. I on tutaj powiedział, że to jest dobra gra, nawet świetna gra, ale doszlifowanie jej uczyniłoby ją jeszcze, jeszcze lepszą. No, z tym się na pewno zgadzamy. I słuchajcie, no to jest smutne tak naprawdę, jak się patrzy. Oczywiście później piszą o zwrotach, więc czytamy. Będziemy wdzięczni, jeśli dacie nam szansę na naprawienie sytuacji, więc tutaj mówią, hej, poczekajcie na te patche, nie zwracajcie tej gry, błagam. Ale jeśli nie jesteście zadowoleni z tego, jak działa gra na waszej konsoli, możecie wystąpić o zwrot kosztów za zakup. W przypadku kopii cyfrowych możecie skorzystać z reklamacji P S N i Xbox. Tutaj podali też maila, jeżeli mielibyście takie problemy. A propos o problemach. Przechodzimy dzisiaj do dzisiejszego wpisu na gram kropka p l. Gram kropka p l twierdzi, że wygląda na to, że Sony zmieniło zdanie dotyczące zwrotów pieniędzy za tę grę, bo, ba, problemy mają nie tylko posiadacze P S cztery, ale również Xbox One. I słuchajcie, tutaj czytamy o tym, że właściwie C D Projekt w żaden sposób nie dogadał się z Sony i Microsoftem, że hej, robimy zwroty, pomóżcie nam z tym i tak dalej. Nie. I tak czytamy, słuchajcie, choć gracze mogą zwracać się bezpośrednio do polskiego studia z prośbą o pomoc w tej kwestii, tak twórcy nie ustalili niczego z Sony czy Microsoftem i nie zawierali żadnej współpracy w przypadku niezadowolenia klientów. Co znaczy, że właściwie musimy spełnić standardowe warunki do zwrotów, żeby otrzymać z powrotem kasę. Ale słuchajcie, przeczytajmy ten cytat, który był wzięty z spotkania z inwestorami. Ci inwestorzy mają naprawdę problem teraz. Zacznę od pytania dotyczącego udziału finansowego Microsoftu w Sony w, zro-, w, zro-, w zwrotach. Trzeba wyjaśnić jedną kwestię. Microsoft i Sony mają politykę zwrotów, która obejmuje każdy produkt sprzedawany w ich sklepach. Ukazało się kilka wzmianek prasowych, które sugerują, że taka polityka została wprowadzona specjalnie dla nas, czyli dla C D Projektu, dla klientów tak napra-, tak naprawdę. Ale to nieprawda. Polityki zwrotów są i zawsze były w mocy. W żaden sposób się tu nie wyróżniamy. Każda osoba kupująca jakikolwiek tytuł w sklepie PlayStation lub Microsoftu może zażądać zwrotu pieniędzy, o ile tylko s-, e, tylko spełnia pewne kryteria związane z czasem lub częstotliwością użytkowania zakupionego produktu. Nasza współpraca z Microsoftem i Sony nie odbiega od uzgodnień dotyczących jakiegokolwiek innego tytułu oferowanego za pośrednictwem tych platform.
Chciałbym to wyraźnie podkreślić, bo widzę, że krążą e, pewne błędne wyobrażenia. Zatem tutaj mamy bardzo jasny przekaz. Słuchajcie, dokonujcie zwrotów, ale według tego, jak Sony wam powie, jak Microsoft wam powie. My w żaden sposób nie możemy zaingerować w ten proces zwrotowy. Zatem no tak to, tak to jest, tak to działa. Nie, nie dogadywali się w żaden sposób, nie, nie, te zwroty nie będą od tak robione. Jeżeli grałeś bardzo długo w grę, to prawdopodobnie naruszyłeś tą politykę zwrotów. Zatem chciałem wam tylko przekazać, że rzeczywiście są, są problemy ze zwrotami. No i w ogóle okrzyknęli, że hej, możecie zwracać grę, ale w żaden sposób się nie, nie ugadali z nikim. Słuchajcie, jeżeli chodzi o P C, gram sobie, brat gra, wielu ludzi gra, moi znajomi grają i każdy z nich trafił na innego, bardzo śmiesznego buga. Ja akurat <clears throat> miałem dość dużego farta. Jak zobaczycie ten stream, który właśnie trwa, to tam naprawdę wiele błędów nie ma. Oczywiście całe miasto jest, można mieć wiele zarzutów do tego miasta, że goście się blokują na jakichś bardzo prostych rzeczach, że są jak zombie tak naprawdę. No ale trudno dla każdej postaci wymyślić jakąś historię i zrobić to świ- ten świat tak niesamowicie żywy, rozmawiać z każdym, to jest nierealne, żeby stworzyć coś takiego. No chyba że masz bardzo dobrą wizję i robisz to przez dziesięć lat. Czyli dobre założenia, z którymi już startujesz i ciśniesz tylko to i po kolei zadania robisz. To może, ale to tak nigdy nie, nie wygląda. Kolejna sprawa to jest to, że były różne śmieszne bugi. Jedną z nich to było to, że e, właściwie na samym początku otrzymujesz samochód i tam jest skrytka podobna, ja jej nawet nie znalazłem. I tam można sobie schować przedmioty. Problem jest w tym momencie, kiedy ten samochód znika, bo jest taki, taki quest, mały spoiler, ten samochód ci zniknie, ten pierwszy, na chwilę, na jakiś tam czas, o. I w taki sposób tracisz dostęp do tych przedmiotów, bo ta skrzynia nie łączy się z tą skrzynią, co masz w mieszkaniu. Tak, masz skrzynkę w mieszkaniu. Ja w ogóle niszczę wszystkie przedmioty, przerabiam i, i e, właściwie nie, nie trzymam ich, nie mam takiej potrzeby, więc ja nawet nie używałem tej skrzynki. Ale może z czasem rzeczywiście coś tam wrzucę. Itemizacja jest też taka bardzo płytka, idąca praktycznie z poziomem cały czas, rodem z Destiny. Ale no oczywiście bugów wizualnych jest miliard, to jest ogromna gra, która rzeczywiście będzie miała teraz problemy, żeby szła dobrze na P S cztery Xbox One. Jeżeli tam nie ma S S D, nie macie dysku S S D, słuchajcie, ja miałem problemy jadąc na full przez całe miasto i czasami rzeczywiście się coś tam później doczytywało. Czasami. Dość rzadko, ale jednak. No ale to są szybkie dyski, a H D D to jest taki dość ciężki. I powiem wam, że ciężko na starym sprzęcie puścić tak wielką grę. Mam nadzieję, że to będzie tak jak Wiedźmin trzeci. On też miał problem na początku, a później wszyscy chwalili i chwalą po dzisiejszy dzień, jak, genia- jak genialna jest ta gra. Fabuła nie jest podobno wyjęta nie wiadomo skąd, bazująca na takich ostrych, op- fajnych cyberpunkowych opowieściach z lat poprzednich. Z bodajże są książki z osiemdziesiątego szóstego roku, nie pamiętam teraz nazwy. Tam właściwie dużo jest o tym, co się dzieje w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jak znajdę, to wam później, później powiem, jaka ta książka jest.
I, I powiem wam szczerze, że rzeczywiście ta historia jest taka spoko. Taka cyberpunkowa, ale żadnych wystrzałów tam nie ma, fajerwerków, ale to jest opinia tylko i wyłącznie osoby, z którą rozmawiałem, bo ja nie przeszedłem w pełni jeszcze fabuły, jestem gdzieś podobno w połowie. E, zobaczymy, jak to będzie. Zatem dziękuję wam za uwagę, nie przedłużam. E, co to się dzieje w świecie cyberpunka. Ja i tak będę grał w tą grę, bo mi się jak na razie naprawdę podoba. Mam nadzieję, że mnie nie znuży. Jestem, polecam wam wypełniać questy poboczne. Quest z Delamainem jest niezły, to wam dam takiego tipa, ale jest tam kilka takich questów naprawdę fajnych, gdzie wchodzicie w pewne miejsca i jest takie wow. Jest rzeczywiście pokazany ten świat korporacyjny, pomieszany troszkę ze światem nomadów, a, i szczerze mówiąc naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. No oczywiście i, i gra się też dobrze, więc zobaczymy, jak to będzie. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia i zapraszam na live, jak będzie w niedzielę. I oczywiście myślę, że po drodze jeszcze uda mi się dla was zmontować film już z samej gry, ponieważ natrafiłem na kilka fajnych rzeczy, które chciałbym wam przekazać. Trzymajcie się, salut!